Z naprzeciwka. Tutaj już posypane. Na lewoskręcie jeszcze nie, ale na wprost już posypane. Także chłopaki działają ostro.
Pogodna.
Kierowca chciał pokazać coś, czego nie potrafi. Gościa zarzuciło, że aż piruecik wywinął o 180 stopni. Za późno kamerę włączyłem. Jeszcze mrozu nie ma, ale jest ślisko, bo jest mokro.
Następny przystanek Zwierzyniecka.
Także się nie popisał.
Świerkowa.
No, patrzę, kawaleria jeździ wszędzie już i do centrum dotarli, i tutaj nawet z Nowowarszawskiej.